Nie chcę, żeby mnie coś rozpraszało. Dobra.
Dobra. Jesteśmy na zajezdni przy ulicy Lubelskiej. Tak jak mówiłem na wcześniejszym nagraniu, dzisiaj akurat w nietypowej roli. W takim układzie już mnie co prawda widzieliście, kiedy to Piotr z kanału Autobusowa Zajawka siedzi za kierownicą, a ja stoję sobie obok. Z tym, że ostatnie nagranie, które w sumie powstało czternastego sierpnia, był to ostatni dzień pracy Piotra w P K S Rzeszów. Natomiast dzisiaj już Piotr w nowej roli, jego pierwszy dzień pracy w, P K, w M P K Rzeszów. Ja oczywiście też w nowej roli, czyli w roli patrona. Rok temu, siedemnastego sierpnia, pierwszy raz wyjechałem na miasto. Dokładnie z tej zajezdni, podobnym wozem, z tym, że Mercedesem Citaro C N G osiemset pięćdziesiąt na linię trzydzieści trzy. Z moim kolegą Pawłem w roli patrona. Natomiast dzisiaj też będziemy jeździć przez Krakowską, z tym, że Mercedesem Citaro O N i linia podobna do trzydzieści trzy, ale z jedną trójką. Czyli wariant Krakowska Boguchwała, skrócone łączenie z linią jeden, czyli brygada jeden przez sześć. I Piotr sobie właśnie jedzie ulicą Lubelską. Więc Piotr, marzenia są po to, by...
By je realizować.
Otóż to, także nie czekajcie, aż marzenia same się spełnią, tylko marzenia są po to, tak jak już mówiłem na paru nagraniach, są po to, by je spełniać, by je realizować.
By je zre...
Nie bójcie się spełniać marzeń. Lepiej całe życie żałować, że się czegoś spróbowało i nie wyszło, niż całe życie myśleć, co by to było, gdybym spróbował albo spróbowała, w zależności kto, kto o tym myśli. <clears throat> Także, jak widzicie, albo i nie widzicie, bo tutaj akurat jest Piotr, albo może ja się też pokażę. Jeśli ktoś jeszcze nie widział mojej facjaty. Siema.
Ta to jest na pewno znana.
Oj tam, oj tam, nie przesadzaj. Tutaj przy okazji nagrania yy, chciałem pozdrowić naszego serdecznego kolegę z Czeladzi, czyli kierowcę przegubowca Damiana na Przegubie z P K M Sosnowiec.
Pozdrawiamy, Damian.
Tak, pozdrawiamy oczywiście też stałych bywalców naszych premier i czatów na żywo, czyli Justynę,
Krzyśka.
Mareckiego, Krzyśka, tak, Filipa, wyświetla się tam też Maro, Ksengar i paru innych, których nie powtórzę ników, bo nie chcę języka po...
Filipa. Ciężko spamiętać.
No nawet nie tyle ciężko spamiętać, bo tam co chwilę się pojawiają. Wczoraj akurat na czacie, czyli to był dwudziesty drugi, pojawiły się kolejne dwie osoby. Pozdrawiam Kamila, który też od niedawna się u mnie pojawia. Zresztą jak obserwuję, to są te same osoby, które pojawiają się u mnie na czacie, pojawiają się u Piotra.
Tak jak mówiłem, będą wspólne produkcje. Był ostatnio TikTok z psychicznym biletem i tutaj przy okazji tłumaczę, dlaczego był psychiczny, a nie pojebany. Ponieważ młodzież mnie ogląda, ale tak użyłem już tego słowa, parę osób mi wytknęło błąd, że powinno być pojebany, byłoby zabawniej. No więc jeżeli trafi się rzucenie jakimś mięsem, bardzo młodzież przepraszam, przede wszystkim pamiętajcie, dorośli, znaczy dorośli, no, osoby pełnoletnie używają czasami wulgaryzmów, częściej albo rzadziej. Nie jest to wskazane, nie jest to ładne, ale czasami po prostu y, łatwiej użyć.
Kreślić.
Podam tutaj y, przykład takiego nagrania, y, kiedy y, gość y, używa słowa kurwa i mówi, że y, <clears throat> gdyby zakazano używać kurwy, niektórzy ludzie przestaliby się odzywać.
Mówisz o tym, o tym wykładzie naukowym.
Tak. I tak, wykład naukowy, pro, polecam sobie włączyć na YouTubie, profesor Jan Rzemik i w prosty sposób.
O, o, o tym słowie. Tak, tak, tak. Tak, tak.
Idę sobie chodnikiem, potykam się i mówię, bardzo narażają mnie nierówności, które znienacka narażają mnie na upadek. A wystarczy użyć jednego słowa, o kurwa! Także przepraszam tutaj za przekleństwo, nie jestem zwolennikiem używania takich słów. Aczkolwiek czasami naprawdę człowiek jak się zdenerwuje, to powie, y, użyje tego słowa na K, y, jak to właśnie y, wypowiadająca się osoba, która stworzyła to nagranie, y, użyła określenie to cudowne, lapidarne słowo. Bardzo mi się to podoba zresztą, więc, y, znaczy nagranie, nie? <clears throat> Zresztą, jeżeli oglądacie polskie filmy, to właściwie no, ciężko polski film bez litery na K, <clears throat> bo ona może określać satysfakcję, zdenerwowanie i wiele, wiele innych. Także jeżeli trafi się czasami rzucenie jakimś mięsem na nagraniu, właśnie wspólnym z Piotrem, wybaczcie. Ogólnie nie polecam rzucania mięsem na innych kierowców. Agresja na drodze nie jest skazana. Sami się nakręcamy. Pamiętajcie, denerwowanie się jest to wyżywanie się na własnym zdrowiu za głupotę innych, więc tego nie polecam. <clears throat> Au. A co do nagrań, coś niecoś jeszcze się pojawi z udziałem Piotra. Nie będą to tylko relacje tego typu, bo chciałbym tutaj wszystkie, tak jak rok temu jeździłem cztery dni właśnie z Piotrem i z Pawłem, A to w sumie też zabawne, że mnie rok temu też Piotr uczył jeździć. Tutaj polecę, pozdrawiam Piotra, Piotra P., który jeździ na co dzień Diabłem, czyli moim ulubieńcem.
Koło, koło się zamyka, tak?
Tak, więc mamy tutaj właśnie powtórkę z rozrywki. Piotr za kierownicą, Piotr jako patron, ten sam przewoźnik, z tą różnicą, że ja zaczynając swoją przygodę z M P K Rzeszów nie miałem doświadczenia jako kierowca, miałem tylko jako instruktor. Natomiast Piotr, o tutaj przejeżdżamy koło właśnie jego dawnego pracodawcy, czyli P K S Rzeszów. <clears throat> Więc ja nie miałem żadnego doświadczenia. Piotr już ma <clears throat> małe, bo małe, ale jednak. Troszkę na lewo, bo tu jest zwężony ten pas. No i tak, jedziemy sobie właśnie Aleją Wyzwolenia.
Przystanek początkowy dla nas to jest krakowska granica.
Tak, krakowska granica piętnaście, przystanek początkowy linii dwadzieścia sześć, linii jeden i linii trzy oraz dwadzieścia, i linii trzy, ale tutaj w zależności jaki wariant. No my akurat robimy wariant krakowska Boguchwała dzisiaj, ale są też warianty wydłużone do Świlczy czy Mrowli Otoki. I powoli no, zbliżamy się w sumie do połowy trasy. <clears throat> Zaraz tutaj Piotrowi będę jeszcze pokazywał co i jak. Chociaż tam na poprzednim nagraniu widzieliście, jak się wypełnia kartę, już typowo wytłumaczyłem. Fajnie, że akurat Piotr chciał, żebym ja go szkolił. Zresztą nie był to pierwszy chętny, który chciał, żebym ja go uczył. Tutaj pozdrawiam kolegę Bartka i Rafała. Niestety w tamtym czasie, kiedy oni się przyjmowali, pół roku temu, ja nie miałem jeszcze wymaganego stażu, żeby zostać patronem. <clears throat> Teraz już mam, z czego się bardzo cieszę, że mogę szkolić kolejnych adeptów.
Akurat nie na styk się wyrobiliśmy z tym stażem.
Tak, dosłownie Piotr, y, można by rzec, że y, tak jakby czekał specjalnie, specjalnie, specjalnie na to, żebym ja go mógł szkolić.
Zupełna taśma.
Oczywiście nie jest to tak się fajnie złożyło, że umowa skończyła mu się w momencie, kiedy mi mijał rok, y, rok pracy w M P K Rzeszów. No.
Ale hamulec tu jest czuły.
Tak, są tu bardzo czułe hamulce, na pewno lepsze niż w Mercedesie gazowym i czy w Solarisie gazowym. Wrócę jeszcze do nagrań, tak jak mówiłem, z wszystkich pięciu dni, bo tyle Piotr będzie ze mną jeździł, będę się starał nagrać chociaż po jednym filmie. Więc pojawi się u mnie playlista. Nie wiem, czy to będzie nazwa współpraca, czy coś. Na pewno pojawi się druga playlista, czyli głupawka z zajawka, tak jak tytuł pierwszego filmu. Będą kolejne części, bo na pewno będzie więcej filmików. Mam już pomysły na kolejne. Mam nadzieję, że za jeden to nam łba nie urwą, bo jest to akurat pomysł odgapiony od kogoś, ale bardzo mnie rozbawił. Zobaczymy, co tutaj będzie.
A tą, naz tą nazwą playlisty może jakieś przejazdy gościnnie czy coś takiego.
To nie, no to to zobaczymy jeszcze. <clears throat> No właśnie.
Jak już poruszyłem ten temat, moja propozycja, jeżeli będziecie oglądać ten film, zapraszam do zostawiania komentarzy z propozycją tytułu playlisty. Także damy Wam tutaj szansę.
Albo jak widzowie mają pomysł na jakieś filmy typu short właśnie z jakimiś grupawkami, to niech dają znać, a my to zrealizujemy w miarę możliwości.
Tak. Nie jest tajemnicą, ani moje dane nie są tajemnicą, ani Piotra. Wiecie, jak się nazywamy. Jeżeli nawet nie chcecie pisać na Facebooku normalnie na prywatne konta, możecie do mnie napisać na Facebooku na stronę Okiem Miłośnika Komunikacji Motoryzacji. Rzućcie jakiś pomysł, przemyślimy i spróbujemy zrealizować. Chcemy, żeby się coś działo. Naprzemiennie pewnie będziemy rzucać filmy, tak jak teraz ja jestem tutaj gościem, powiedzmy, no, że jestem gościem u Piotra, w sensie Piotr prowadzi, ja jestem pasażerem. Tak na pewno będziemy chcieli nagrać y, filmy, kiedy to Piotr gości u mnie, no bo się też będzie uczył, więc na pewno tych przejazdów będzie chciał też wykonać z pozycji pasażera troszeczkę, żeby się doszkolić, żeby poznawać linie. Oczywiście są nagrania Grubego Misia, bo nie wszystkie linie ja nagrałem, są kolegi R Z K M. Tak jak ja nagrałem linię dwadzieścia trzy, R Z K M nagrał dwadzieścia cztery, ja jej nie mam, więc są uzupełnienia, można się zawsze wesprzeć.
Piotrze, zawrotkę na przejeździe technicznym robię na pierwszym rocie, tak?
Zapraszam. Tak, możesz i na drugim, ale po co nadkładać kilometry? Że lecimy sobie do Krakowskiej.
Właściwie to już jesteśmy na Krakowskiej.
Mamy, znaczy no, do przystanku Krakowska granica piętnaście. Mamy jeszcze jedenaście minut do odjazdu. Za jakieś trzy cztery minuty będziemy na przystanku początkowo-końcowym. Więc akurat sobie już telefon wyczyściłem. Nie pamiętam, które tam, której linii nagrywałem. Mam linię numer trzy, mam w jednym wariancie tylko nagraną. Dzisiaj nagram w drugim wariancie, ale z tą różnicą, że będę sobie mógł normalnie rozmawiać. No i teraz słuchajcie, tu jest paradoks. Ja wam tu pokażę coś. O, widzicie? Rozmowa z kierowcą podczas jazdy zabroniona. I teraz uwaga, w nowych autobusach się tego nie nakleja. Przepisy nie są jednoznaczne, ponieważ yy, rozmowa z kierowcą podczas jazdy jest zabroniona, ale kierowca może rozmawiać przez telefon komórkowy, jeżeli wyklucza on, rozmowa wyklucza używanie rąk, czyli przez zestaw głośno mówiący, zestaw słuchawkowy, nie?
A widzisz, a byłem na wczoraj na szkoleniu B H P i pani powiedziała, że teoretycznie słuchawek nie powinienem też używać.
No i właśnie, słuchajcie, jest drugi temat. Słuchawek nie, ale słuchawka Bluetooth już tak.
Słuchawka Bluetooth.
Dlaczego nie wolno używać słuchawek? Rozmawiamy przez słuchawki dwie, czyli mamy je w uszach, więc automatycznie mamy ograniczoną możliwość usłyszenia pojazdu uprzywilejowanego, czyli karetki pogotowia, wozu strażackiego, radiowozu policji, no dajesz to. Oraz też innych, bo przecież też i inne używają sygnałów dźwiękowych i błyskowych.
Zresztą te obecne pojazdy nowoczesne mają syreny montowane w zderzaku i są dużo mniej, gorzej je słychać niż stare, które miały montowane w, w, w sygnałach świetlnych, czyli w tak zwanym kogucie <clears throat> na dachu. No, ale wracając właśnie do tematu rozmowy. Kierowca ma mieć podzielność uwagi, to jedno. Druga sprawa, jestem instruktorem. Piotr jest kursantem. Jak ja mam się porozumieć z kierowcą, jeżeli mu nie wydam poleceń? Czasami muszę coś omówić, muszę się o coś zapytać, więc generalnie no, powinien mieć podzielność uwagi. Jedzie kierowca podczas jazdy, rozmowa z kierowcą podczas jazdy zabroniona, czyli na dobrą sprawę wjeżdża na przystanek, ja już sobie z Piotrem mogę rozmawiać, więc jeżeli będę prowadził live'a, to oczywiście ja mogę sobie prowadzić monolog. Piotr się zatrzyma na światłach i teraz też uwaga, <clears throat> według przepisów ruchu drogowego o zatrzymaniu możemy mówić wtedy, kiedy nie wynika ono z przepisów ruchu drogowego. Więc jeżeli Piotr stanie w korku albo Piotr stanie na y, skrzyżowaniu sterowanym sygnalizacją świetlną, w myśl przepisów ruchu drogowego jest dalej osobą kierującą i prowadzi, tyle że stoi, ale zatrzymanie to to nie jest. To też taki kolejny paradoks. No ale oczywiście witamy w Polsce. Te przepisy ustalają, <clears throat> no kto ustala, ten ustala, ciężko stwierdzić. Powiem tylko tyle. Dotarliśmy przejazdem technicznym do końca trasy. Mamy jeszcze zapas czasu. Także Piotrze, wyjmij sobie kartę. Spisz sobie stan licznika.
Karta była gdzie?
W portfelu długopis. Wyjmuj sobie cały portfel, bo najłatwiej na portfelu pisać. Po to on właśnie jest stworzony.
No tak.
Yy, także rozłóż sobie kartę. Przepisz kilometry obok z licznika.
Yy, w sensie tutaj, nie?
No obok, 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 na prawo. Następna rubryka tutaj, tak.
A tu, powrót?
Tu wpisujesz powrót. I teraz ten powrót przepisujesz pod spodem, pod, pod, pod tym obok. Yy, jako rozpoczęcie wpisujesz sobie godziny, czyli piąte.
A to, to końcówkę się wpisuje, tak po kropce?
Yy, tutaj jak jest to tak. Yy, wpisujesz sobie rozpoczęcie, czyli piąta pięćdziesiąt jeden. W pierwszej rubryce po lewej. Po lewej, o tu, pod piątą trzydzieści jeden, piąta pięćdziesiąt jeden i tu i, i na górze tam przypisujesz też piąta pięćdziesiąt jeden, na wysokości piątej trzydzieści jeden, no tutaj tak, dokładnie. <clears throat> I teraz sobie odwróć kartę, wpisujesz sobie krakowska, nie? Bo tu już masz wpisane, a czekaj, nie, nie, no to tu już masz. Krakowska tylko nie jeden przez sześć, tylko tu poprawna, albo trójką chyba jedziemy, tak?
No jest, no.
Co się tam wyświetla? Otwórz drzwi, włącz przyzwolenie.
Przyzwolenie jest włączone.
Aha, dobra, bo on nie szczytał. Daj strzałeczką w bok. Yy, no i zatwierdź, kliknij w godzinę. W godzinę, w godzinę, w godzinę, godzinę na dole, to co ci mruga.
Dobra, teraz strzałeczką daj w bok, bo się zawiesiło, no. Dobra. No daj w bok jeszcze raz. Tak. No i mamy Boguchwała, czyli poprów tutaj na linię trzy, bo ja ci podałem jeden, a zapomniałem, że my zaczynamy od trójki.
Boguchwała, trójka.
Dobra, <clears throat> więc mamy, ja tutaj jeszcze wam tylko wyjdę, nagram, niech zobaczcie sobie, jak Piotr wygląda za kierownicą. Albo i nie zobaczycie, bo oczywiście zajawka się, o. Pokaż się tu, Piotrze. Szczęśliwy jeszcze nie wie, co go czeka. <clears throat> No, więc Piotr gotowy do jazdy, kilometry spisane.
Jak najbardziej. Sześć minut.
Przejechaliśmy troszeczkę szybciej, czasami się tak uda, że szybciej, czasami się przyjedzie opóźnionym. Więc kończę to nagranie, czyli będziemy, mamy już drugi filmik, jeszcze jeden powstanie dzisiaj. I oczywiście pewnie Piotr też coś nagra. <clears throat> Pierwotnie miałem jechać ja, ale ponieważ, bo to w zależności kto szkoli. Mój tata jak się szkolił z moim kolegą tutaj Mateuszem, którego gorąco pozdrawiam, to było tak, że Mateusz jechał w jedną stronę, tata jechał w drugą. Ja jak jeździłem, to właściwie wyrzuciłem patrona zza kierownicy, nie pozwoliłem mu jechać, bo byłem taki narwany, znaczy w sensie chciałem jeździć, no bo on już się najeździł, niech sobie odpoczywa i pewnie ja zrobię dokładnie tak samo. Niech podjeździ, pogadamy za miesiąc, dwa.
<laughs>
Może, może nie będzie żałował. Piotr, cieszysz się?
Jak najbardziej. No, może nie widać po mnie, bo pora jest jaka jest, ale no...
No. Piotr, jak jest?
Nie wiem, czy użyć tutaj wulgaryzmów, ale to jest wulgaryzm, który używałem w, tele w telewizji.
Słowo na Z?
Zajebiście, no.
No i tak ma być.
Słuchajcie, piąta...
Jest zajebiście, bo są zielone liście. No.
Piąta klasa podstawówki. Zaczęła się moja przygoda z autobusami w momencie, kiedy sytuacja życiowa zmusiła mnie do dojeżdżania e, do szkoły autobusem, bo przeprowadziliśmy się na, na, z rodziną na inne osiedle w Rzeszowie. No i chciałem dokończyć podstawówkę już z kolegami, no i musiałem dojeżdżać autobusem. Wtedy się właśnie moja przygoda z, z autobusami zaczęła, zacząłem się tym bardziej interesować. Minęło kilkadziesiąt już w sumie lat. No i jestem tu, gdzie jestem, nie? Także pamiętajcie, marzenia są po to, żeby je spełniać, nie odkładajcie ich na bok, jeżeli je macie, do, do, do nich dążcie, a w życiu, z życia będziecie zadowoleni i będziecie czerpać garściami.
Tak.
Także to by było tyle ode mnie.
No, także kończymy to nagranie i za chwilę pewnie powstanie następne. Na razie.
Cześć.